W sercu Płocka, gdzie tradycja hodowli bydła była równie głęboko zakorzeniona jak korzenie wiekowych dębów okalających miasto, Jan Kowalski stał przed swoją dumą, potężnym bykiem o imieniu Burza. Zwierzę o lśniącej, czarnej sierści i majestatycznej postawie było więcej niż tylko okazem hodowlanym, było żywą legendą miasta, symbolem doskonałości, którą Jan przez lata starał się osiągnąć. Nadchodzący festiwal hodowców w Płocku miał być momentem przełomowym w jego karierze. Jan wiedział, że zwycięstwo otworzyłoby drzwi do międzynarodowych konkursów, przynosząc uznanie za całe życie ciężkiej pracy. Podczas gdy ostatnie promienie zachodzącego słońca odbijały się w spokojnych oczach Burzy, Jan sprawdzał każdy szczegół przed jutrzejszym pokazem. Wieczór był wyjątkowo cichy, przerywany jedynie odległym śpiewem ptaków i delikatnym szumem wiatru w koronach drzew. Jan właśnie kończył ostatnie przygotowania, gdy jego uwagę przykuła niezwykła postać stojąca przy ogrodzeniu zagrody. Młoda kobieta o długich, ciemnobrązowych włosach i przenikliwych zielonych oczach wpatrywała się w Burzę z intensywnością, która sprawiła, że Jan poczuł niepokój. Nie był to zwykły wyraz zainteresowania czy podziwu, w jej spojrzeniu kryło się coś głębszego, jakby rozpoznanie. Jan chciał podejść i zapytać, kim jest, ale zanim zdążył zareagować, dziewczyna zniknęła w półmroku, pozostawiając po sobie jedynie uczucie niepokoju i dziwnej fascynacji. Tej nocy Jan nie mógł zasnąć. W jego głowie wciąż pojawiała się twarz tajemniczej, a wraz z nią powracały stare historie, które opowiadała mu matka, opowieści o szczególnych zwierzętach, które przez pokolenia chroniły rodziny hodowców w Płocku. Wspomnienia te zawsze wydawały mu się jedynie legendami, ale teraz, w przeddzień najważniejszego wydarzenia w jego życiu, nabrały nowego znaczenia. Rankiem, gdy pierwsze promienie słońca rozświetliły niebo nad Płockiem, Jan był już na nogach, przygotowując Burzę do konkursu. Arena festiwalowa wypełniała się publicznością, mieszkańcami miasta i przyjezdnymi, którzy przybyli, by podziwiać najlepsze okazy hodowlane w regionie. Atmosfera była napięta od oczekiwania, a powietrze wypełniała mieszanka zapachów siana, ziemi i emocji. Prowadząc Burzę w kierunku areny pokazowej, Jan ponownie dostrzegł tę samą młodą kobietę. Stała przy barierce, jej zielone oczy lśniły w porannym świetle, a na twarzy malował się wyraz, którego Jan nie potrafił zinterpretować. W tym momencie stało się coś niewytłumaczalnego, Burza, zawsze posłuszny i opanowany, zatrzymał się gwałtownie. Jego nozdrza się rozszerzyły, a całą uwagę skupił na nieznajomej, kompletnie ignorując polecenia Jana. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, potężne zwierzę wyrwało się spod kontroli i ruszyło w kierunku publiczności. Jednak zamiast spodziewanej paniki, nastąpiło coś zdumiewającego. Burza zbliżył się do młodej kobiety z niezwykłą łagodnością, a ona, nie okazując najmniejszego strachu, wyciągnęła rękę w jego kierunku.
Szepnęła coś, czego nikt nie mógł usłyszeć, a byk dotknął jej dłoni z czułością, jakby odnalazł dawno utraconego przyjaciela. W tym momencie Jan zrozumiał, że jego życie właśnie zaczęło się zmieniać w sposób, którego nigdy by się nie spodziewał. Historia, którą znał, jego własna historia, nagle wydała się niepełna, jakby brakowało w niej kluczowych elementów, które dopiero teraz zaczynały wychodzić na światło dzienne. Chaos, który zapanował na arenie festiwalowej po ucieczce burzy, był niczym w porównaniu z burzą emocji szalejącą w sercu Jana. Obserwował, jak jego cenny byk podąża za tajemniczą nieznajomą, która z niewytłumaczalną pewnością siebie prowadziła zwierzę w kierunku starych stajni na obrzeżach terenów festiwalowych. Jan ruszył za nimi, ignorując zdziwione spojrzenia i szepty zgromadzonego tłumu. Kiedy wreszcie ich dogonił, młoda kobieta stała przy burzy, głaszcząc jego potężny kark z czułością zarezerwowaną zwykle dla starego przyjaciela. Jej zielone oczy, gdy spojrzała na Jana, były pełne emocji i determinacji. Nazywam się Zofia Nowak, powiedziała cicho, nie przestając głaskać byka. I wiem więcej o twoim burzy, niż możesz sobie wyobrazić. To nazwisko, Nowak, uderzyło Jana jak grom z jasnego nieba. Przypomniał sobie opowieści matki o rodzinie hodowców, która kiedyś była legendą w Płocku. Nowakowie, przez pokolenia związani z hodowlą wyjątkowych byków, zniknęli z życia miasta tak nagle, jak gaśnie płomień świecy na wietrze. Historie o ich upadku były przekazywane szeptem, jak legendy o zaginionych skarbach. Moja rodzina, kontynuowała Zofia, przez pokolenia hodowała linię wyjątkowych byków. Były czymś więcej niż zwykłymi zwierzętami, były strażnikami, opiekunami naszej ziemi i tradycji. Burza, on nosi w sobie krew tych strażników. Jej głos drżał od emocji, gdy wyjaśniała, jak rozpoznała charakterystyczne znaki na ciele byka, znaki, które Jan zawsze uważał za przypadkowe znamiona. Jan słuchał z mieszaniną niedowierzania i fascynacji. Wspomnienia z dzieciństwa zaczęły układać się w nowy wzór, opowieści dziadka o szczególnym byku, którego musiał sprzedać w czasach kryzysu, tajemnicze symbole, które czasem znajdował wyryte na ścianach starej stajni, dziwne zachowanie burzy w określonych momentach. Zofia poprowadziła Jana i burzę do starej stajni, której Jan nigdy wcześniej nie odwiedzał. W półmroku dostrzegli wyryte na ścianach symbole, te same, które Jan widywał w swoim gospodarstwie. Te znaki, wyjaśniła Zofia, to język naszych przodków. Opowiadają historię przymierza między ludźmi a bykami strażnikami. Podczas gdy Burza spokojnie stał w kącie stajni, Jan i Zofia zagłębili się w studiowanie starych dokumentów, które Zofia przyniosła ze sobą. Były to dzienniki jej babki, wypełnione zapiskami o tajemniczym medalionie, który miał być kluczem do zrozumienia całej historii. Według zapisków, medalion zawierał mapę prowadzącą do miejsca, gdzie ukryto prawdę o związku między ich rodzinami. W pewnym momencie Jan zauważył, że jeden z symboli na ścianie stajni jest identyczny z tym, który od lat zdobił o burzy, ozdobę, którą odziedziczył po dziadku. Gdy pokazał to Zofii, jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia.
To nie przypadek, wyszeptała. Twój dziadek musiał wiedzieć, musiał być częścią tej historii. Gdy słońce zaczęło zachodzić, rzucając długie cienie na podłogę stajni, Jan i Zofia zrozumieli, że stoją u progu odkrycia, które mogło zmienić nie tylko ich życie, ale także historię całego Płocka. Jednak nie byli świadomi, że ich poszukiwania nie umknęły uwadze pewnych osób, które wolałyby, aby niektóre tajemnice pozostały ukryte w mrokach przeszłości. W następnych dniach Jan i Zofia zagłębili się w poszukiwania, spędzając długie godziny w miejskim archiwum Płocka. Pożółkłe strony starych dokumentów i wyblakłe fotografie powoli odsłaniały przed nimi fascynującą historię ich rodzin. Burza, bezpieczny w stajni Jana, zdawał się być spokojniejszy niż kiedykolwiek, jakby wiedział, że tajemnice z przeszłości wreszcie wychodzą na jaw. Zofia odnalazła stare rejestry hodowlane, które ujawniły, że jej pradziadek i dziadek Jana byli nie tylko znajomymi, ale bliskimi przyjaciółmi. Spójrz na to, powiedziała podekscytowana, wskazując na zakurzoną księgę. Twój dziadek, Antoni Kowalski, i mój pradziadek, Stefan Nowak, wspólnie prowadzili badania nad starożytnymi technikami hodowli. Te same techniki, które podobno wykorzystywano do wychowywania byków strażników. Jan pochylił się nad dokumentem, jego palce delikatnie dotykały wyblakłego atramentu. W księdze znajdowały się szczegółowe notatki o specjalnych znakach, które hodowcy wykorzystywali do oznaczania wyjątkowych zwierząt. Te same symbole, które teraz zdobyły oburzy i ściany starej stajni. Podczas gdy zagłębiali się w dokumenty, Jan zauważył, że ktoś ich obserwuje zza regałów. Sylwetka szybko zniknęła, gdy tylko ich spojrzenia się spotkały. Nie jesteśmy sami, szepnął do Zofii. Ktoś się nami interesuje. Zofia skinęła głową, nie odrywając wzroku od dokumentów. Od kiedy zaczęłam szukać prawdy o naszych rodzinach, czuję, że ktoś mnie śledzi. Zawsze myślałam, że to paranoja, ale teraz. Jej głos zadrżał lekko. Wrócili do gospodarstwa Jana, gdzie Burza powitał ich cichym pomrukiem. Zofia wyciągnęła z torby stary notes swojej babci, który znalazła na dnie rodzinnej skrzyni. Zapiski w nim były częściowo zaszyfrowane, ale między linijkami tekstu pojawiały się te same symbole, które widzieli wcześniej. Według legendy, czytała Zofia, medalion strażników był przekazywany z pokolenia na pokolenie. Nie był zwykłą ozdobą, zawierał mapę prowadzącą do miejsca, gdzie ukryto najważniejsze dokumenty dotyczące hodowli byków strażników. Moja babcia pisała, że medalion został podzielony na dwie części, aby chronić jego tajemnicę. Jan nagle przypomniał sobie coś ważnego. Poszedł do starej szkatułki, którą odziedziczył po dziadku.
Wewnątrz, owinięty w kawałek zszarzałego materiału, znajdował się półokrągły metalowy przedmiot. Zawsze zastanawiałem się, co to jest, powiedział, pokazując znalezisko Zofii. Jej oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Z drżącymi rękami wyjęła z kieszeni podobny przedmiot. Gdy złożyli je razem, elementy idealnie do siebie pasowały, tworząc kompletny medalion. Na jego powierzchni, w świetle zachodzącego słońca, pojawiły się delikatne linie tworzące mapę okolic Płocka. To niesamowite, wyszeptała Zofia. Nasze rodziny, one celowo podzieliły medalion. Musiały współpracować, chronić coś ważnego. Właśnie wtedy usłyszeli dziwny dźwięk dobiegający ze stajni. Burza wydawał się niespokojny. Gdy wyszli na zewnątrz, zauważyli ślady butów na świeżo zaoranej ziemi, ktoś był tu przed chwilą. Jan poczuł, jak medalion w jego dłoni staje się cieplejszy, jakby reagował na niewidzialną obecność. Musimy się spieszyć, powiedziała Zofia, studiując mapę na medalionie. Ktokolwiek nas śledzi, też szuka tych tajemnic. Ale my mamy przewagę, mamy burzę. A on, jak prawdziwy strażnik, poprowadzi nas we właściwym kierunku. O świcie następnego dnia Jan i Zofia, prowadzeni przez burzę, wyruszyli w kierunku wskazanym przez medalion. Byk, jakby kierowany jakąś pradawną pamięcią, pewnie kroczył leśnymi ścieżkami. Jego potężna sylwetka przecinała poranne mgły, a kopyta bezbłędnie znajdowały drogę przez gęsty las otaczający Płock. Zofia trzymała w dłoniach połączony medalion, który teraz służył im jako kompas. Promienie wschodzącego słońca odbijały się od jego powierzchni, tworząc fascynującą grę światła na wygrawerowanej mapie. Według zapisków mojej babci, mówiła, studiując symbole, miejsce, którego szukamy, znajduje się w starym sercu puszczy, gdzie nasi przodkowie spotykali się w czasach, gdy więź między człowiekiem a bykiem strażnikiem była najsilniejsza. Jan obserwował, jak burza reaguje na otoczenie. Zwierzę wydawało się być w swoim żywiole, jakby budziła się w nim jakaś pradawna wiedza. To niezwykłe, powiedział Jan, jak on prowadzi nas z taką pewnością. Jakby znał tę drogę od zawsze. W pewnym momencie dotarli do polany, gdzie stare dęby tworzyły niemal idealny krąg. Burza zatrzymał się, a jego nozdrza rozszerzyły się, wyczuwając coś w powietrzu. Na jednym z drzew dostrzegli wyryty symbol, dokładnie taki sam, jak ten na medalionie. To tutaj, wyszeptała Zofia, podchodząc do drzewa. Jej palce delikatnie śledziły kontury starożytnego znaku. Ale co dokładnie mamy znaleźć? Odpowiedź przyszła nieoczekiwanie. Burza podszedł do środka kręgu i zaczął kopać kopytem w ziemi.
Pod warstwą mchu i liści pokazał się zarys kamiennej płyty. Wspólnymi siłami Jan i Zofia odsłonili ją, odkrywając wyryte na niej kolejne symbole, układające się w opowieść. To historia naszych rodzin, powiedziała Zofia, tłumacząc starożytne znaki. Mówi o przymierzu zawartym między ludźmi a bykami strażnikami. O obietnicy ochrony i wierności. Podczas gdy studiowali napisy, usłyszeli trzask łamanej gałęzi. Jan odwrócił się gwałtownie i zobaczył sylwetkę mężczyzny stojącego na skraju polany. Nieznajomy nie krył się już, stał wyprostowany, ubrany w ciemny płaszcz, a jego twarz wyrażała mieszaninę zaciekawienia i niepokoju. Widzę, że odnaleźliście miejsce spotkań, powiedział spokojnym głosem, robiąc krok w ich stronę. Nazywam się Tomasz Wiśniewski i jestem kustoszem tajemnic Płocka. Czekałem, aż tu dotrzecie. Burza, ku zdziwieniu Jana i Zofii, nie okazywał żadnego zaniepokojenia obecnością nieznajomego. Wręcz przeciwnie, podszedł do niego, pozwalając się pogłaskać, jakby rozpoznał w nim przyjaciela. Wasze rodziny, kontynuował Tomasz, były strażnikami nie tylko byków, ale także wiedzy. Wiedzy, która przez wieki chroniła równowagę między światem ludzi a naturą. Teraz nadszedł czas, aby poznać pełną prawdę o waszym dziedzictwie. Jan i Zofia wymienili spojrzenia. Zrozumieli, że ich poszukiwania właśnie wkroczyły w nową, nieoczekiwaną fazę. Tomasz Wiśniewski nie był wrogiem, którego się obawiali, był kolejnym strażnikiem tajemnicy, która łączyła ich rodziny przez pokolenia. Tomasz Wiśniewski poprowadził ich przez las do miejsca, którego istnienia nikt by się nie spodziewał. Ukryta między starymi dębami stała kamienna chata, jej ściany pokryte były tymi samymi symbolami, które znaleźli na medalionie. Burza szedł za nimi spokojnie, jakby wracał do dawno utraconego domu. To miejsce, wyjaśnił Tomasz, otwierając ciężkie drewniane drzwi, jest świadectwem wielopokoleniowej tradycji. Tutaj przechowujemy prawdziwą historię strażników. Wnętrze chaty było wypełnione starymi księgami, mapami i artefaktami. Na ścianach wisiały portrety rodzin Kowalskich i Nowaków, połączonych wspólnym dziedzictwem. Przez lata obserwowałem wasze rodziny, kontynuował Tomasz, zapalając stare lampy. Czekałem na moment, gdy potomkowie obu rodów będą gotowi poznać prawdę. Gdy Burza pojawił się w stadzie Jana, wiedziałem, że ten czas nadchodzi. Zofia podeszła do starego regału, gdzie znajdowała się księga oprawiona w skórę. Na jej okładce widniał symbol identyczny z tym na medalionie. To kronika strażników, powiedział Tomasz. Zapisano w niej prawdziwą historię waszych rodzin. Jan słuchał z rosnącym zdumieniem, gdy Tomasz opowiadał o pradawnym przymierzu między ludźmi a bykami strażnikami. O tym, jak zwierzęta te nie były zwykłym bydłem, ale istotami obdarzonymi szczególną mądrością i zdolnością wyczuwania równowagi w naturze. Wasze rodziny, mówił Tomasz, były wybrane do ochrony tej wiedzy.
Kowalski i Nowakowie wspólnie strzegli tajemnicy, dopóki wydarzenia sprzed lat nie zmusiły ich do rozdzielenia. Musieli chronić dziedzictwo przed tymi, którzy chcieli wykorzystać je do własnych celów. Zofia otworzyła kronikę, a jej palce drżały, gdy przewracała strony. Tu jest zapis o podziale medalionu, powiedziała. Nasi przodkowie wiedzieli, że przyjdzie dzień, gdy ich potomkowie połączą się znowu. W tym momencie Burza, który dotąd spokojnie stał w kącie pomieszczenia, podszedł do starego kufra stojącego pod ścianą. Jego zachowanie przykuło uwagę wszystkich obecnych. Tomasz uśmiechnął się znacząco. Ten kufer, powiedział, podchodząc do niego, zawiera ostatni element układanki. Przez lata czekał na właściwy moment. Wyjął z kieszeni stary klucz i otworzył wieko. Wewnątrz znajdował się zwój pergaminu i stary dziennik. To zapiski waszych przodków, wyjaśnił Tomasz. Opisują nie tylko historię strażników, ale także przepowiednie dotyczące przyszłości. Mówią o czasie, gdy równowaga zostanie zachwiana i będzie potrzebna siła obu rodzin, aby ją przywrócić. Jan i Zofia pochylili się nad dokumentami, a ich oczy rozszerzyły się ze zdumienia. To, co odkrywali, przekraczało ich najśmielsze oczekiwania. Burza stał obok nich, jego obecność wydawała się potwierdzać każde słowo zapisane w starożytnych tekstach. Tomasz obserwował ich z zadowoleniem. Teraz rozumiecie, powiedział cicho, dlaczego zostaliście wybrani? Dlaczego Burza połączył wasze drogi? To nie przypadek, to przeznaczenie zapisane w gwiazdach i przekazywane przez pokolenia strażników. Gdy pierwszy promień świtu przebił się przez okna kamiennej chaty, Jan i Zofia wciąż studiowali starożytne teksty. Burza stał niewzruszenie przy ich boku, jego obecność dodawała powagi każdemu odkryciu. Tomasz Wiśniewski przyglądał się im z ojcowską troską, wiedząc, że nadszedł moment ostatecznego zrozumienia. Jest jeszcze coś, co musicie zobaczyć, powiedział Tomasz, prowadząc ich do ukrytych drzwi w podłodze chaty. Pod nimi znajdowała się stara komnata, której ściany pokrywały freski przedstawiające historię strażników. To święte miejsce naszych przodków, gdzie podejmowano najważniejsze decyzje. W centrum komnaty stał kamienny ołtarz, a na nim spoczywała kryształowa kula, w której odbijało się światło pochodni. Ta kula, wyjaśnił Tomasz, jest sercem naszej tradycji. Pokazuje prawdziwą naturę więzi między człowiekiem a bykiem strażnikiem. Gdy Zofia dotknęła kuli, ta rozbłysła delikatnym światłem, a w jej wnętrzu pojawiły się obrazy, wspomnienia pokoleń strażników, historie odwagi i poświęcenia, momenty próby i triumfu. Jan zobaczył swojego dziadka, młodego i pełnego zapału, pracującego ramię w ramię z pradziadkiem Zofii. Wasze rodziny nigdy nie były naprawdę rozdzielone, powiedział Tomasz. Pozorny rozłam był strategią ochrony. Wiedzieli, że przyjdzie czas, gdy ich potomkowie połączą siły na nowo. Burza podszedł do ołtarza i dotknął pyskiem kryształowej kuli.
W tym momencie komnata wypełniła się ciepłym światłem, a na ścianach pojawiły się nowe symbole. To przepowiednia, wyszeptała Zofia, odczytując znaki. Mówi o czasie odnowy, gdy strażnicy powrócą w pełni swojej mocy. Jan zrozumiał wreszcie prawdziwe znaczenie konkursu w Płocku i wszystkich wydarzeń, które po nim nastąpiły. To nie był przypadek, to był początek nowej ery dla strażników. Nasza rola, powiedział, patrząc na Zofię, nie polega tylko na hodowli byków. Mamy chronić równowagę między tradycją a przyszłością. Tomasz skinął głową z aprobatą. Festiwal w Płocku nie był końcem, ale początkiem. Teraz, gdy prawda została odkryta, możecie rozpocząć nowy rozdział. Wasza wiedza i dziedzictwo pomogą zachować harmonię w świecie, który tak bardzo jej potrzebuje. W tym momencie Burza wydał z siebie głębokie, spokojne muknięcie, jakby potwierdzając ich słowa. Jan i Zofia spojrzeli na siebie ze zrozumieniem. Ich rodziny, przez lata rozdzielone, znów były jednością. Medalien, księgi, symbole, wszystko to prowadziło do tej chwili. To dopiero początek, powiedziała Zofia, a jej głos wypełniała pewność. Mamy przed sobą wielkie zadanie. Razem, dodał Jan, biorąc ją za rękę, jako strażnicy nowej ery. Burza stał dumnie, jego czarna sierść lśniła w świetle pochodni. Był nie tylko zwycięzcą konkursów, ale żywym symbolem połączenia przeszłości z przyszłością, mostu między pokoleniami strażników. Gdy wyszli z komnaty, pierwsze promienie słońca oświetlały już Płock. Miasto budziło się do życia, nieświadome, że jego najstarsze legendy właśnie odzyskały swoją moc, a dwoje młodych ludzi rozpoczęło nową erę w historii strażników. Film da Historia, drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Jana i Zofii poruszyła wasze serca i przypomniała o sile tradycji i więzów rodzinnych. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnymi opowieściami, które odkrywają magię ukrytą w naszej codzienności. Znajdziecie ją, klikając w link po lewej stronie. Jeśli historia przypadła wam do gustu, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam nowe, wyjątkowe opowieści, które pokazują piękno życia w jego różnych odcieniach. Czekamy na wasze komentarze i przemyślenia. Do zobaczenia przy kolejnej historii.